Witam Was bardzo gorąco, ja się nazywam Adam Jugowski i zapraszam Was do świata wyczynowych układów hamulcowych EBC. No to co, zaczynamy. Teraz znajdujemy się w dziale handlowym. To tutaj składacie wszystkie najważniejsze zamówienia i tutaj przez ręce teamu EBC przechodzą wszystkie najważniejsze informacje, nie tylko nowości, eventy i cały świat związany z układem hamulcowym. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Cześć! Cześć, witamy. Bartek rozmawia, to mój. Tak tylko przeszkodzę. Już porozmawiałeś? Cześć. Cześć, cześć, siema. Ale zobaczcie to, co tutaj się dzieje. Układy hamulcowe, to Wam za chwilę pokażemy. Zaciski. Co ciekawe, wszystko jest składane ręcznie. Tarcze hamulcowe, wyczynowe. Zwróćcie uwagę, dzwon, rotor i wszystkie elementy, które pozwalają na to, żeby zobaczyć, że nie jest to zwykły hamulec. Akcesoria i gadżety, czyli czapeczki, a także przewody hamulcowe i różne typy klocków. Tutaj Yellow Stuff, Green Stuff, RP1, Blue Stuff i OM-owe, czyli Black Stuff, a także tarcze hamulcowe nacinane, nawiercane. Dobra, teraz idę Wam pokazać jeszcze kilka ciekawych zakamarków, bo dzieje się tutaj bardzo dużo. Nowa siedziba EBC to nie tylko nowe pomieszczenie, to także nowa sala konferencyjna, w której są spotkania, podejmowane ważne tematy i także również ze mną było spotkanie. Miałem okazję siedzieć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka, poznać cały team i całą strategię na ten rok. Nie zmienia to jednak faktu, że przed nami jeszcze jedna bardzo ważna powierzchnia, przestrzeń, a mianowicie magazyn. Zaraz Wam pokażę szczegółowo, jak wyglądają zestawy. Bardzo ciekawe te, które u mnie biją najszybciej w serduchu. To co? Nie ma na co czekać, idziemy. Jesteśmy na końcu magazynu, nieprzypadkowo. Tutaj jest pewna część Big Brake Kitów, czyli elementów takich kompletnych, tuningowych do naszych sportowych samochodów. I jak wejdziecie w opcję, gdzie możecie po samochodzie, modelu, roczniku dobrać swój układ hamulcowy, to wtedy widzicie również zestawy tuningowe. I tu jesteśmy właśnie obok tej części. Co? Zobaczmy, jak to wygląda. Dominik, możemy tutaj się rozłożyć? Jak wygląda Big Brake Kit na żywo. Jest też Bartek.
Cześć. Cześć. Ciach.
Akurat trafiłeś koloru żółtego.
Co trafiłem? A, ale myślałem, że jeszcze mi powiesz, do jakiego to samochodu jest.
To wierzy ci powiem.
A, powiesz.
Czterotłoczek, cała grupa MQB, czyli Golf 7R.
Zobaczcie, każda część ma swój własny certyfikat. Jest to certyfikat autentyczności oraz kto składał. To wiecie, tak jak silniki w GTR-ach, tak jak silniki w AMG. Wszystko składane ręcznie, dzięki czemu można zachować najwyższą jakość i każdy się podpisuje swoim nazwiskiem.
W tym pudełku znajdują się zaciski, znajdują się również klocki hamulcowe, jak również elementy montażowe.
Klocki. O, zobaczcie, blaszki, nie blaszki, wszystko.
Blaszki, adaptery, bardzo ważna rzecz. Piękne adaptery, wykonane oczywiście z aluminium.
Mhm. O kurczę, jakie w ogóle ciekawe w dotyku. No tak, to... A, widzicie, i to wchodzi w zacisk. Jeżeli chodzi o element montażowy, wchodzi on w zacisk i mamy adapter już na swoim miejscu. Coś pięknego.
Piękne klocki, w tym przypadku no jest to mieszanka żółta, ale z ładnymi pleckami aluminiowymi. Dedykowane oczywiście pod ten nasz zacisk. Tu jest akurat w tym przypadku mieszanka żółta, bo występuje jeszcze mieszanka niebieska w RPX, RP1.
Mhm. Yellow stuff, nie blue stuff. Mhm. To teraz czas na tarczę. To czekaj, zaciski odłożymy. To schowajmy sobie na spokojnie wszystko. Moi drodzy, teraz zobaczcie tarczę. Ponieważ EBC to nie tylko klocki, przewody hamulcowe, to również także tarcze, ale takie sportowe. Zobaczcie, dzwon, wymienny rotor, czyli tutaj mamy takie śrubki, które się nazywają bobiny. Jakby tego było mało, te elementy wszystkie ze sobą pracują w zakresie tolerancji, więc mamy jeszcze bardziej wydajniejszy zestaw. No właśnie odnośnie wydajności, jak to mówią, masa wrogiem przyspieszenia. I tego typu tarcza o średnicy 380 mm jest o około 7 kg lżejsza od odpowiedniego OEM-owego zamiennika, na którym wyjeżdżacie z salonu. Więc jeżeli chcecie iść w tuning, w upgrade, niższą masę nieresorowaną, to są takie bardzo ważne aspekty podczas jazdy torowej, no to wtedy taki wydajny układ hamulcowy jest bardzo istotny. Dodatkowo tarcze nacinane. Chodzi o to, żeby odprowadzać jak najwięcej gazów, które się wytwarzają pomiędzy okładziną klocka hamulcowego a tarczą. Dodatkowo tarcza jest również wentylowana. Zwróćcie uwagę na te otwory. One służą do tego, żeby jak najbardziej wydajnie odprowadzać wysoką temperaturę z układu hamulcowego. Także po to taki układ się montuje, żeby jeździć szybciej, wydajniej, ale przede wszystkim bezpieczniej i przy okazji skuteczniej, co też doskonale przekłada się na czas podczas jazdy torowej. Dzięki za wspólny tour po firmie EBC. Zobaczyliście dział handlowy, spotkania, magazyn i wiele innych fajnych rzeczy. Dodatkowo parking EBC jest zadaszony, także gdybyście nawet przyjechali w gorszą pogodę, no to śmiało parkujcie na dole i bez problemu łatwo traficie do firmy. Dzięki, to wszystko, kciuk w górę i do zobaczenia. Cześć!